Myślę, że mental w zespole jest na e, odpowiednim, wysokim poziomie i tutaj myślę, że nic się nie zmienia. E, Na pewno mm, jesteśmy e, podrażnieni tym, tym ostatnim mm, spotkaniem, którego nie wygraliśmy, mimo e, dużego utrzymania przy piłce i myślę, że ten mental też spowoduje to, że głodni i, i, i tacy mocno zdeterminowani do, do zwycięstwa udamy się do Warszawy i, i tak się, tak się zaprezentujemy. Tak przez ten okres tej przerwy reprezentacyjnej przygotowywaliśmy się. Chcieliśmy wyeliminować te błędy, które spowodowały to, że strzeliliśmy tylko jedną bramkę. Mam nadzieję, że to naprawimy i, i skutecznie będziemy się prezentować w stolicy. Dziękuję.
Łukasz, mamy za sobą przerwę reprezentacyjną. Czy to jest czas, który Lechia Gdańsk wykorzystała w odpowiedni sposób i będzie z tego czasu dla gdańskiego zespołu pożytek?
Na pewno wykorzystaliśmy ją bardzo dobrze, bo szczerze mówiąc jeszcze parę dni temu czułem ten, ten okres po sobie, także na pewno trenowaliśmy bardzo ciężko, ale, ale wiemy, że to jest dla nas potrzebne, bo ta liga jest bardzo wymagająca i, i też to wszystko, co robiliśmy w tej przerwie, na pewno pomoże nam w najbliższym meczu pokazać się z jeszcze lepszej strony niż to było przed tą przerwą na kadrę, tak jak trener powiedział. W moim odczuciu również przeciwko Górnikowi byliśmy lepszą drużyną, ale nie udało nam się zwyciężyć, także zrobimy wszystko, żeby, żeby ten mecz, który był w, przed przerwą na kadrę, po prostu był taką, można powiedzieć, pomyłką, bo dla nas jako Lechii Gdańsk najwa- najważniejsze jest, żeby w każdym meczu wygrywać i, i zrobimy wszystko, żeby w najbliższym meczu tak było.
Dziękuję serdecznie. Czy mamy pytania od dziennikarzy?
Tomek Galiński, Wirtualna Polska. To pytanie takie, powiedziałbym, natury, nie wiem, taktyczno-personalnej. No jak będzie wyglądał zespół pod nieobecność A kontuzjowanego Fernandeza, no i B też Bugaj za kartki nie może zagrać, więc pewnie jakieś roszady będą, czy nie wiem, czy może pan tutaj jakieś nowinki chce wymyśleć i czy może pod nieobecność Luisa jakaś zmiana taktyki albo któryś z pomocników wyżej może ustawiony.
No roszady oczywiście będą, muszą być, także tutaj mm, niestety, niestety jesteśmy, y, można powiedzieć, niemocno y, osłabieni, ale na pewno mamy jakieś, y, jakieś braki, których, których y, nie chcielibyśmy, żeby, żeby były. Nie tylko te dwa nazwiska, ale też Conrado do tego dochodzi, także myślę, że trzech zawodników, którzy e, którzy do tej pory byli naszymi podstawowymi zawodnikami, nie pomogą nam. Dwóch w okresie, w, w przeciągu dłuższego czasu. Jeden na szczęście tylko na, na to najbliższe spotkanie. Ale też na takie rzeczy myślę, że jesteśmy gotowi, byliśmy gotowi i pewne rzeczy, które, które już mam nadzieję zrobimy, będziemy robili w, w niedzielę, trenowaliśmy w tych mikrocyklach, w których trenowaliśmy nie w komplecie, a tak jak już wcześniej wspominałem, Luis Fernandez, można powiedzieć, tą kontuzję, ten uraz miał od dłuższego czasu i też bywały treningi, które, które zmuszały nas do innego ustawienia i myślę, że dobrze popracowaliśmy w, w, w tym okresie i to, i to nie będzie widoczna jakaś wielka strata Luisa, Conrado czy, czy, czy Dawida. Także jesteśmy gotowi na, na to spotkanie i w jakimkolwiek składzie byśmy nie wyszli, czy w jakiejkolwiek strukturze, to, to jestem przekonany, że będziemy dobrze przygotowani.
Dzień dobry, Tomek Kosowski, Gazeta Wyborcza Trójmiasto. Trenerze, chciałbym trochę jednak pogrążyć, podrążyć, nie pogrążyć, podrążyć ten, te tematy, jak można zastąpić poszczególnych zawodników. Luis Fernandez oczywiście bez, bez zdradzania taktyki na najbliższy mecz, ale na pewno jest jakaś grupa zawodników, którą widzi pan, którzy mogą zastąpić Luisa Fernandeza. Różnie sobie spekulowaliśmy, kto mógłby to być, czy, czy Kapic, czy Neugebauer, czy Chłań. Czy tutaj może pan przedstawić taką grupę trzech, czterech zawodników, którzy mogą ewentualnie zastąpić Luisa?
No do tej trójki mogę jedynie dołożyć Luisa D'Arrigo, możemy dołożyć Kacpra Sezonienkę, także myślę, że jest ta grupa na tyle, na tyle duża i na tyle dobra, że będzie potrafiła no, zastąpić Luisa. Na pewno jest to nietuzinkowy gracz, ale nietuzinkowy gracz, który jest zdrowy i wszyscy sobie z tego zda- sprawę zdajemy, więc gorąco trzymamy kciuki za, za niego, żeby jak najszybciej się i jak najlepiej rehabilitował, a my postaramy się jego tutaj zastąpić jak najlepiej tylko będzie się dało. I myślę, że ci zawodnicy, którzy będą grali na pozycji Luisa, czy, czy, czy w tych przednich formacjach, na pewno będą chcieli być równie groźni, a może jeszcze bardziej skuteczni niż w ostatnim czasie Luis.
To jeszcze kwestia lewej obrony, bo wiemy, że jest Miłosz Kałahur, a jaka jest opcja rezerwowa w przypadku niedyspozycji Miłosza, czy kartek, czy jakiegoś, nie daj Boże, urazu? Na pewno myślicie już o tym, bo, bo na chwilę obecną nie ma, nie ma innego lewego obrońcy. Dziękuję.
No i na tą chwilę musimy chuchać, dmuchać na, na Miłosza, bo rzeczywiście w, fajnie ta rywalizacja na tym, na tej pozycji przebiegała. Miłosz fajnie naciskał na Conrado i No i szkoda, że dalej tak nie mogą rywalizować, ale jesteśmy gotowi. Myślę, że tutaj Dominik Piła już niejednokrotnie pokazał, że gdziekolwiek jego by się chociażby nie postawiło, to, to na niego można liczyć, więc na pewno jest to jedną z opcji, ale też i młody Brzeniu może gdzieś tam rywalizować na tej pozycji, także na pewno będzie to problem, ale myślę, że nie z takie problemy się rozwiązywało i jeżeli będzie trzeba, też sobie z tym poradzimy, chociaż tak jak mówię, lepiej, lepiej Miłosza mieć niż, niż nie mieć go.
Karolina Skulska, Lechia Net Sport kropka p l. To do ciebie, Łukasz, pytanie o tą grę ofensywną, no bo w ostatnich spotkaniach ligowych mieliście problem z skonstruowaniem akcji, ze strzelaniem bramek. Po pierwsze, z czego to w twojej opinii wynikało? No i po drugie, czy przez te dwa tygodnie dużo pracowaliście nad grą ofensywną?
Myślę, że na pewno w tych ostatnich meczach, chociaż nie do końca bym się też zgodził, bo, bo tworzyliśmy tę sytuację, może brakowało tej takiej kropeczki nad, nad, nad tym wszystkim, ale w mojej opinii też i z tego, co rozmawiamy, po prostu brakuje tej decyzji czasami, gdzie jest, znajdujemy się w pobliżu pola karnego i tej decyzji o oddaniu strzału, ona jest bardzo ważna i myślę, że też w, tych, w tym okresie, który był teraz jak przez przerwę, pracowaliśmy i na jakby dośrodkowaniach z bocznego sektora i uderzeniach z dalszego dystansu, także myślę, że w najbliższym meczu pokażemy, że po prostu ten, ten czas, który był, spożytkowaliśmy należnie i, i będzie to cieszyło oko i kibiców, i, i wszystkich ludzi na stadionie też w Polonii, na Polonii, także mam nadzieję, że, że to się zmieni w najbliższym meczu i, i po prostu strzelimy jak największą ilość goli.
Włodzimierz Machnikowski, Radio Gdańsk. Pytanie do trenera. Panie trenerze, ta Polonia to jest drużyna, która no nie zbudowała twierdzy przy Konwiktorskiej. Tam zdaje się tylko jedno zwycięstwo na koncie. Jak to wpływa na e, taktykę, czy nie wiem, strategię wręcz, którą pan przyjmie na to spotkanie? Tam dosyć łatwo się wygrywało już chyba sześciu czy siedmiu drużynom. Czy w związku z tym ta opcja to jest nie bierzemy jeńców, jedziemy po całą pulę?
Ja na Polonię patrzę przez pryzmat dwóch ostatnich zwycięstw, które Polonia odniosła. Polonia dokonała tego, czego my na tą chwilę żeśmy jeszcze niestety nie dokonali i staramy się to zrobić, czyli wygrać mecz po meczu. I tak przygotowuję zawodników, że to będzie na pewno kolejne bardzo ciężkie spotkanie, ale spotkanie, które musimy, musimy wygrać. Po prostu chcemy, chcemy bardzo wygrać i, i tak podchodzimy do tego. Zdajemy sobie sprawę z, z tego, że przeciwnik jest na, można powiedzieć, tej fali wznoszącej, ale jadąc do, do Warszawy, my w, jako sztab i, i zawodnicy ukierunkowani są tylko na to, że, że po prostu chcemy tam zapunktować i wreszcie taką większą serię zwycięską zapoczątkować i, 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 i trzymać, bo okej, może ostatnio gdzieś tam tych spotkań nie przegrywamy, ale brakuje nam, tak jak powiedziałem, zapoczątkowania tej serii meczy kolejnych ze zwycięstwem.
I jeszcze jedno pytanie o ten transfer ostatni z praktycznie ostatnich kilku godzin, czyli wzmocnienie tego sztabu sportowego o, o tego Brytyjczyka, Blackwell zdaje się się nazywa. Jaki tutaj zakres kompetencji, bo pan też przecież otrzymał informację na temat tego, że przyjdzie ktoś, który będzie odpowiadał za coś, który będzie pana wspierał w czymś albo rozliczał za coś. Jakie tutaj są relacje, jaka jest ta nowa rola tego szkoleniowca? Co pan wie na ten temat?
Ja mogę powiedzieć przede wszystkim, że bardzo się cieszę, że taki człowiek wsparł nie tylko sztab szkoleniowy, ale cały klub. Myślę, że tutaj doświadczenia będziemy, będziemy czerpali nie tylko my tutaj na dole, ale też, też na górze. To, co ja mogę powiedzieć, bo też nie jestem upoważniony do, do odpowiedzi na, na to pytanie pewnie do końca, ale jeśli chodzi z mojej strony, na pewno będę wspierany pod tym aspektem sportowym, pod aspektem przygotowania zespołu do, do każdego z, ze spotkań. Po prostu mamy jednego członka sztabu więcej, który naprawdę będzie dla nas też takim, mam nadzieję, pozytywnym i bardzo dużym wzmocnieniem.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to dziękuję serdecznie za uwagę. Dopowiem tylko, że spotkanie dwunastej kolejki Fortuna pierwszej Ligi pomiędzy Polonią Warszawa a Lechią Gdańsk odbędzie się już w najbliższą niedzielę punktualnie o godzinie dwunastej czterdzieści. Dla kibiców Lechii Gdańsk informacja, to spotkanie będzie można obejrzeć na platformie Pay-Per-View. Link do transmisji znajdzie się pod tym klipem wideo na platformie YouTube i Facebook. Dziękuję za uwagę.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.